Siemaneczko, jest godzina szósta i rozpoczynamy codzienny vlog. Standardowo z mieszanka, ale dzisiaj te mieszanko, jak dobrze wiecie, nie będzie takie standardowe jak zawsze. Niech się Jayka wykazuje. Także idę po ładowarę i będziemy pakować. No to teraz zaczynamy zabawę. Jeszcze muszę wyczuć położenie łyżki, kiedy jest w poziomie, żeby sobie dobrze czerpać, szczególnie z pryzmy, bo z silosu to wiadomo, piachu nie nabiorę, ale z pryzmy to może być różnie. No też końcówka jest tej pryzmy, ostatnie można powiedzieć, że dni zostały i jak się ją skończy, to wtedy będzie wygodne mieszanie. Tyk. O, coś takiego pewnie będzie w poziomie. Jeszcze trzeba będzie wysiąść i to zweryfikować. Troszeczkę mały jest ten łyżko krokodyl względem możliwości tej maszyny. To można powiedzieć, że to jest łyżka do e, pięć, trzy, sześć, sześćdziesiąt, do takiej ładowareczki. A tutaj do tego kolosa, no to jest zabaweczka. Jak po młodszym rodzeństwie. Ale wiadomo, najważniejsze, że jest taki osprzęt. <coughs> Przepraszam. Oho. Może i łyżka mała, ale na raz wystarczyło. O, nawet przesypałem. O kurka, kurka. <laughs> Ale dobrze, że tych jałówek jest do ułożone, to będzie komu przejeść nadwyżkę. Po zębach na łyżko krokodylu widać, że ktoś nieźle testował przede mną. <laughs> Albo ten łyżko krokodyl już sporo lata po testach, ciężko powiedzieć.
Powiem wam, moi widzowie, że łyżka naprawdę skromna. Z ledwością te treściwe w nią zasypałem, bo też jest taki problem, że jak jest to puszczone do dołu, to mało można wziąć na siebie i przez to pojemność łyżki nie dość, że ona jest skromna, to jeszcze trzeba było ostrożnie sypać, żeby nie przesypać. Ale i tak, jakbym się decydował na ładowarkę, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent byłaby z ramką od manitki, jakakolwiek by nie była. I osprzęt by został stary, nie wiem, jedynie tam paleczek można byłoby wymienić, bo ten już e, no za najlepszy mój nie jest, ale w sumie funkcję spełnia, więc też to nie ma co przesadzać. Pyk, wypróżnione i gotowe. Wóz jest zasypany, no troszeczkę przesypałem, te sto kilo jest ponad to, co potrzeba, ale to też nie mam wyczucia, pierwszy raz tym ładuję, więc można, można wybaczyć. Druga kwestia to trzy jałówki doszły właśnie na żywienie, na tą grupę, więc myślę, że te sto kilo nadwyżki to wciągną przez jedną dziurkę od nosa nawet. No i cóż tu by porobić taki sobotni poranek. No niby jest ciepło, ale pogoda taka zgniła jak i wczoraj. Znowu wszystko mokre, to się nie uda opryskać, także nie ma co tutaj czasu dłużej marnować. Tylko trzeba się brać za kolejny dzień testowania J C B. Więc dzisiaj znowu będzie coś o J C B AgriPro, czyli najbogatsze wyposażenie. Czuć pieniądz, czuć, czuć piątnicę, powiem wam, w tej ładowarce, jak nic. Taka dopierdzielona. No ale tam jest silnik sto czterdzieści pięć koni, opony pięćset, cztery dwie tony udźwigu, tylko ta łyżka skromna do niej, jak wspominałem, ale no, robi wrażenie ta maszyna. Nie ukrywam. Pierwsza czynność z gnojownika to napompować koło od rozrzutnika. Delikatnie schodzi, ale kto by się tym teraz przejmował? Trzeba oporowo ruszać do roboty. Jak będzie mi się nudzić zimą, to przypomnijcie mi, żebym koło odkręcił od rozrzutnika i zawiózł na wulkanizację. Ale to jak będzie mi się nudzić, dobra? To mi przypomnijcie. A żeby nie było pustych przelotów, to jadąc na pole zapakuję te resztki z kiszonek. Powinno na jeden wejść. A jak nie wejdzie, to już tak zrobimy, żeby weszło.
Powiem wam, troszeczkę za szybko przyjechała Jayka względem Kramera i na przykład do rewersu. Tak jak Kramerze był tutaj pod tym guzikiem rewers, a tutaj jest wysuwanie i wsuwanie teleskopu i często mi się to myla. Tak samo jak chcę wysunąć czy wsunąć teleskop, to w Kramerze był pod tym. To ja otwieram <laughs> łyżkę lub zamykam. No ale to kwestia, kwestia wprawy. Powiem wam, przyzwyczajenia zostają. Oj, nieopanowane jeszcze mam takie wydajne hydrauliki. Też to jest drugi aspekt. Przyzwyczajony, że Manita to musiała pojęczyć im jakąś funkcję wykonała. Tutaj to jak od strzała wszystko idzie. No nie tylko w tej, ale i w tamtych dwóch poprzednich tak samo było. Zupełnie inna wydajność pompy hydraulicznej. Nie no, powinno wejść. Zresztą za chwilę zobaczymy. A wiecie co? Nie ma opcji, żeby to jednak zmieścić. Trzeba będzie na koniec jeszcze raz podjechać, także... Ojej, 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 ojej. Rujnuje to mój plan, nie powiem, że nie, ale trzeba zebrać, bo tutaj się mocno myszy gnieżdżą i w zagrożeniu jest pryzma z czwartym pokosem, więc chciał, nie chciał, trzeba to dzisiaj zabrać. O, już tam jakaś podskakuje menda. Jeszcze pewnie z niej jedna załadowana na rozrzutnik pojechała. Trochę sobie to pozgarniam, żeby później było dobrze załadować.
No i tak wygląda dzisiejsze zadanie. Rozwieźć taką kubkę obornika. E, tata już wymienia dłuta w pługu, także zaraz będzie gotowy Grzegorz i będzie orał na bieżąco to, co zatrząchnę. Tak więc robota dzisiaj ruszy z kopyta, już z grubsza będę obrobiony po dzisiejszym dniu. Najważniejsze będę miał ze sobą, za sobą. Jeszcze tam jakieś troszkę orki zimowej, tam gdzie było gnojowica przytalerzowana, to tam takie różne drobiazgi. O, jedną działkę potalerzować, cztery hektary niecałe, więc takie, można powiedzieć, resztki niedobitki zostaną. A jeszcze pin trzeba wpisać. Ogólnie co, ten pin można wyłączyć, ale mi się wydaje, że przy takiej drogiej maszynie to takie zabezpieczenie wcale nie szkodzi. Moim skromnym zdaniem. A, nie wyłączyłem. Nie wyłączyłem hamulca ręcznego. Mój błąd. No właśnie, takie dodatkowe zabezpieczenie, tak jak widzicie, tutaj sobie rozłożę obornik. To się nie martwię, że ktoś niepożądany wsiądzie i, i powiedzmy zechce się przejechać, bo już to trzeba kumatej osoby, żeby rozkodować ewentualnie. Także wszystko ma swoje plusy i minusy. Może jest to irytujące, ale w pewnym stopniu człowiek już czuje się pewniej. Czy gdzieś tam zostawi się przy drodze i odejdzie kawałek. No różnie w życiu bywa, wiecie jak to jest. A to maszyny są takie wielozadaniowe. W różnych sytuacjach są wykorzystywane. Jestem ciekaw, ile tu będzie rozrzutników. Czy będzie dycha, czy nie będzie. No coś koło dziesięciu. No. Także dwie i pół godzinki i powinno być rozwiezione. Jest dziesiąta. To do tej trzynastej spokojnie powinienem to ogarnąć. Może i mała łyżka, ale cztery razy i tytan pełniutki. <laughs> Coraz bardziej mnie się to podoba, wam powiem. Dobrze się wgryza.
No to robota ruszyła teraz z kopyta. Zaczyna się orka na bieżąco. Także dzisiaj ze trzy hektary pewnie pognoimy i położymy. Może nie całe. Zobaczymy, ile mi zostanie tego obornika, jak to nawiozę, bo mam jeszcze taką działkę osiemdziesiąt arów. Bo jak to nawiozę i tamto, co tam tata orze, to już będzie dwa hektarki. Więc no. Eee, tylko kwestia, ile obornika zostanie. Czy warto będzie zaczynać tamten następny działek, czy tylko tu się nie trząchnie grubiej. Czas pokaże. Dziesiąty załadowałem. I tutaj jeszcze sporo zostało, także tamtą działkę osiemdziesiąt arów powinienem zatrząchać tu. Trzy to na pewno będą, jak nie cztery. Do tego doliczyć niepełny rozrzutnik tych resztek po kiszonkach i kompościku. I sporo dzisiaj pęknie roboty. trzynaście załadowanych i została mi taka resztka na koniec, plus te resztki z kiszonek, ten kompościk, ale nie wiem, czy to zdążę dzisiaj już zrobić, bo się zbliża godzina czternasta, no jeszcze trochę się zejdzie do czternastej, ale tak, wrócić ładowarką, roztrząść resztę, to będzie czternasta, a dzisiaj muszę jałówką paszowóz ukręcić i przed obrządkiem, bo bieda tam u nich wyżerły, więc yy, trzeba będzie wcześniej mieszać. No i ogień na bazę. Tutaj widać już tata kończy powoli orkę, więc o, już tylko odorać zostało. Więc się tylko, tylko wyrabiam z tym nawożeniem obornikiem. I dzisiaj dwa osiemdziesiąt będzie nawiezione, tak więc luks, robota wykonana. Teraz obiadek zjeść, ciągnikiem zjechać, tę resztkę roztrząść, albo jeszcze przed obiadem zjadę nim i zobaczymy, czy tą kompościk będę wywoził, czy już to sobie zostawię na następną okazję, bo jeszcze z Betlejemki za jakieś dwa tygodnie obornik będzie wybierany, no to wtedy by można było to razem wyrzucić, dorzucić do któregoś z rozrzutników i, i też by źle nie było. Już tam naprawdę resztki zostały z pół rozrzutnika dobre, więc nie ma co tutaj dramatyzować, a póki co wracam, także jak sobota, to oporowo. No i kończy się właśnie sobota. Temerek rozdany, cielaczkom śruta podawana.
Tak więc można gasić światełko i iść do domu. Jest godzina osiemnasta trzydzieści parę. Dokładnie wam nie podam. <clears throat> No i po robotce. Sprytnie poszło, tylko szkoda dzisiaj, że się nie udało tych resztek po kiszonkach wszystkich wywieźć. Ale i tak w sumie elegancko, prawie czter-, niecałe czternaście rozrzutniczków było. dwa osiemdziesiąt gdzieś zatrząchane i zaorane, także powoli, powoli zbliżamy się nieuchronnie i sukcesywnie do końca sezonu. Także już tam parę dni roboczych i będzie po sprawie tak na spokojnie, trzy cztery dni. No plus tam szamba trochę wywożenia, no to niech pięć dni do końca miesiąca zostało roboty, a i jeszcze opryskać <laughs> dzień. Także cały tydzień jeszcze roboty w sumie będzie. Ale nie ma co narzekać, ładnie poszło. Także światło zgasło, kurtyna opadła i widzimy się w przyszłym tygodniu. A w niedzielę coś ciekawego. A jeszcze byście podpowiedzieli, co chcecie na niedzielę, czy y, temat taki, od czego zacząć produkcję mleka, jak to ja widzę, żeby jak ktoś chce od nowa zacząć, czy omówienie jeszcze raz obory wolnostanowiskowej, jakie błędy tutaj popełniłem i co bym poprawił, bo też takie tutaj wujek John Deere dał zagadnienie, także tutaj decyzja należy do Was i czekam na wybór, chyba że macie inne sugestie, to, to jeszcze jest sprawa otwarta, bo jutro rano będę nagrywał. Także do zobaczyska i do jutra.